Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj start nowego cyklu 5 pytań do. Będą to pytania, które będę zadawała osobom pracującym na różnych stanowiskach, po to, aby dać Wam inspirację i z drugiej strony garść takich bardzo konkretnych informacji na temat danej ścieżki zawodowej, danego stanowiska, po to, abyście mogli dokonać dobrego wyboru lub też pomyśleć o przebranżowieniu. Zanim zaproszę do tutaj nagrań moich gości, chciałam tak naprawdę zacząć od zawodu rekrutera. Także pytania, które będę zadawała później innym, dzisiaj zadam sobie, <laughs> albo może inaczej, na te pytania sama dzisiaj odpowiem, po to, aby troszkę przybliżyć Wam zawód rekrutera. A więc pierwsze pytanie, zaczynamy. Pierwsze pytanie dotyczy tego i będzie zawsze dotyczyło tego, jak właściwie na daną ścieżkę kariery wejść. Czyli jeżeli jesteście osobami młodymi, myślicie o zawodzie rekrutera, czy są jakieś studia, szkolenia, jak należy podejść do budowania tej ścieżki i do tego, aby kiedyś ten zawód wykonywać. Więc jeśli chodzi o rekruterów, to tak naprawdę takim najbardziej oczywistym wyborem, jeśli chodzi o studia, jest psychologia albo zarządzanie zasobami ludzkimi. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że do końca wybór studiów nie ma znaczenia, jeśli chodzi o późniejszą pracę w tym zawodzie, bo tak naprawdę możecie studiować cokolwiek, a zbudować później swoją wiedzę albo na studiach podyplomowych, albo na jakichś kursach, szkoleniach, albo po prostu możecie zdobyć tą wiedzę, pracując na przykład w firmie rekruterskiej, gdzie tak naprawdę zaczynacie od bycia researcherem, czyli takim pomocnikiem rekrutera i tak naprawdę jesteście w stanie wtedy od samych podstaw poznać ten zawód, bądź też możecie zacząć pracować w dziale HR jakiejś większej firmy, co też jest bardzo fajnym wyborem, dlatego że tutaj budujecie sobie wiedzę z bardzo różnych obszarów HR-owych i być może później postanowicie bardziej rozwijać się w tym kierunku rekruterskim. Także obie te opcje są bardzo dobre, tak więc nawet jeżeli nie macie przygotowania wynikającego ze studiów, myślę, że takie praktyczne podejście i budowanie wiedzy już w praktyce jest tak naprawdę bardzo, bardzo dobrym rozwiązaniem. Także to jest ta pierwsza ścieżka dla osób, które dopiero wkraczają na drogę zawodową. Natomiast co jeżeli jesteście osobami starszymi, jesteście po iluś latach pracy i po, nie wiem, 10 latach pracy stwierdzacie, że chcecie się przebranżowić. No i muszę Wam powiedzieć, że to jest dokładnie mój przykład, bo ja tak zrobiłam po 8 chyba czy 9 latach pracy, właściwie głównie w sprzedaży, natomiast na styku z rekrutacjami, bo ja byłam menadżerem, więc miałam do czynienia z ludźmi, miałam do czynienia z rekrutacjami. Pracowałam też w firmie z obszaru HR-owego. Ja się przebranżowiłam, postanowiłam jednak zostać rekruterką Ale zaczęłam również od studiów podyplomowych i tutaj akurat polecałabym ten start, dlatego że te studia dały mi naprawdę bardzo dużą wiedzę taką teoretyczną na początek, wprowadzenie w ogóle w ten świat trochę HR-owy, trochę rekruterski, a ta wiedza tutaj bardzo szeroka naprawdę się przydaje i ona naprawdę jest potrzebna. I później w zasadzie ta ścieżka jest dokładnie taka sama jak w poprzednim przypadku, czyli znowu najlepiej dostać się do na przykład firmy rekruterskiej i znowu zaczynamy gdzieś tam od samego początku i poznajemy tajniki tej pracy. Kompetencje. Jakie kompetencje twarde są istotne w tym zawodzie? No na pewno cała wiedza związana z tym w ogóle, jak prowadzić rekrutację, czyli jak przeprowadzać projekt rekrutacyjny, jak prowadzić wywiad kompetencyjny z kandydatem. To jest jakby jedna rzecz. Druga rzecz, bardzo się przydaje wiedza w ogóle z szeroko zakrojonego HR-u, wiedza na temat rynku pracy, wiedza na temat prawa pracy. Ja nie mówię tutaj, jeśli chodzi o prawo pracy, o jakiejś takiej bardzo dokładnej, szczegółowej wiedzy, ale ta wiedza jakby taka w miarę ogólna naprawdę bardzo, bardzo się przydaje. Może być też tak, że w momencie przebranżowienia Wy tak naprawdę wychodzicie troszeczkę z innego obszaru, czyli na przykład, nie wiem, byliście bardziej w obszarze, pracowaliście trochę bardziej w obszarze finansów, gdzie również mieliście do czynienia na przykład z rekrutacjami ludzi i zdecydujecie się na zmianę zawodową, żeby zostać rekruterem. I tutaj bardzo fajnie można połączyć te dwa obszary, bo możecie zostać świetnymi rekruterami, którzy specjalizują się w finansach, tym bardziej, że te finanse będziecie bardzo dobrze rozumieć. Więc tutaj taką twardą kompetencją właśnie ważną jest wiedza z jakiegoś bardzo wybranego, wąskiego czasem obszaru. Ona może być, ona nie musi być, bo są osoby, które robią projekty rekrutacyjne z bardzo różnych obszarów i z różnych dziedzin. Natomiast zdecydowanie, jeżeli macie taką wiedzę, na przykład techniczną, IT, rozumiecie pewne bardzo skomplikowane procesy, możecie to przekuć tak naprawdę na swój sukces, bo możecie zostać bardzo dobrymi, wyspecjalizowanymi rekruterami, headhunterami w bardzo konkretnej, wąskiej działce. Ja bym powiedziała, że też umiejętności sprzedażowe bardzo przydają się w tym zawodzie, dlatego że z jednej strony jesteście bardzo często sprzedawcą tak naprawdę swoich usług dla klienta, natomiast jesteście też sprzedawcą tak naprawdę oferty dla kandydata. Bardzo często musicie zachęcić kandydata do oferty, mimo że on być może aktywnie nie szuka pracy. I tutaj rzeczywiście takie kompetencje sprzedażowe bardzo, bardzo się przydają. To, co ja bym jeszcze powiedziała, bardzo dobra umiejętność posługiwania się językiem polskim. I tutaj mówię zarówno w mowie, żeby mieć taką swobodę wypowiadania się, natomiast to się również bardzo przydaje w momencie pisania ogłoszeń. Pisanie ogłoszeń naprawdę nie jest takie proste. Napisanie dobrego ogłoszenia to jest naprawdę czasochłonne zajęcie i wymaga naprawdę bardzo dobrego operowania słowem pisanym. Uwierzcie mi, widać różnicę czytając ogłoszenia, dobrze napisane i źle napisane.
To były kompetencje twarde. Jakie kompetencje miękkie w tym zawodzie są ważne? No na pewno komunikatywność, na pewno nawiązywanie relacji. To jest bardzo relacyjny zawód. Jeżeli nie lubisz rozmawiać z ludźmi, to nie jest praca dla Ciebie, bo w tej pracy właściwie non-stop rozmawiasz. Na pewno umiejętności analityczne, na pewno umiejętność bardzo dużego słuchania ze zrozumieniem, wyciągania wniosków. To jest bardzo ważne, bo Ty zadajesz pytanie, kandydat na to pytanie w pewien sposób odpowiada i to Ty wyciągasz wnioski, oceniasz tego kandydata, tak, na podstawie tego, co on mówi. Także taka naprawdę umiejętność aktywnego słuchania dodatkowo powiązana z dużymi umiejętnościami analitycznymi. Duża konsekwencja w działaniu i duża tak naprawdę kreatywność również, powiedziałabym. Dlatego, że zdarzają się czasem takie patowe sytuacje, gdzie wydaje ci się, że już nie jesteś w stanie znaleźć kandydata i jednak trzeba znaleźć sposób na to, aby do tego kandydata dotrzeć. I tutaj właśnie przydaje się ta bardzo duża kreatywność i taka otwartość również na nowość. To jest bardzo ważne. Dlatego, że w tym zawodzie bardzo często po pierwsze musisz się uczyć czegoś nowego, bo nagle może pojawić się projekt z obszaru, którego nie znasz. I tak naprawdę, jeżeli chcesz dobrze ten projekt przeprowadzić, musisz się najpierw przygotować do tego, wejść w ten temat, zdobyć wiedzę, na czym polega dany obszar, o co pytać właściwie, zrozumieć ten temat, bo inaczej nie będziesz profesjonalnym rekruterem. I ostatnie pytanie, a bardziej prośba, którą ja będę kierowała do moich gości i spróbuję Wam teraz przekazać taką moją jakąś myśl podsumowującą dotyczącą tego zawodu rekrutera. Znaczy, to jest cudowny zawód. Ja po prostu uwielbiam to, co robię, ja to kocham. To, co chyba jest dla mnie takie naprawdę najbardziej pociągające w tym zawodzie, abstrahując już od kontaktu z ludźmi, które ja też bardzo lubię i to jest to, co ja uwielbiam w tym, co robię, to jest właśnie ta możliwość dowiadywania się o nowych różnych rzeczach, rozwijania się na takim poziomie wchodzenia w bardzo różne obszary tematyczne, które być może normalnie byłyby dla mnie niedostępne. Pamiętam kiedyś jednym z pierwszych moich projektów dawno temu był projekt dotyczący aktuariusza. I uwierzcie mi, ja wtedy nawet nie wiedziałam, kim jest aktuariusz. Później naprawdę bardzo szybko zdobyłam wiedzę na ten temat. Oczywiście nie zostanę aktuariuszem nigdy i nie będę aktuariuszem, natomiast żeby przeprowadzić ten projekt, musiałam naprawdę dość mocno wejść w temat dokładnie ten i go dogłębnie zrozumieć. Więc to jest to, jeżeli lubisz odkrywać nowe tematy, jeżeli lubisz się uczyć, jeżeli lubisz... To jest też bardzo ważne w researchu tak naprawdę, kiedy szukasz kandydatów, czyli jeżeli lubisz właśnie wchodzić w różne zakamarki, tak? Jeśli chodzi o social media, o ludzi, o szukanie ich, ale również o właśnie wiedzę, którą zdobywasz, to to jest absolutnie zawód dla Ciebie. Także bardzo wdzięczny, dający bardzo dużo satysfakcji, czasem frustrujący, bo coś nie idzie, bo gdzieś tam się coś zatyka po drodze, ale jakby koniec końców ja naprawdę bardzo polecam.
To tak, to było pierwsze nagranie z serii 5 pytań do. No akurat tak się złożyło, że byłam sama <laughs> swoim własnym rozmówcą, ale pomyślałam, że to jest akurat dobry start i dobry początek. A już od następnego nagrania, od następnego filmu obiecuję Wam naprawdę bardzo ciekawych, inspirujących gości, także do zobaczenia. A osoby, które chciałyby omówić ze mną swoje wątpliwości na temat swojej ścieżki kariery na przykład, bardzo serdecznie zapraszam na umówienie się na spotkania ze mną www.hr-inspire.pl. Do zobaczenia.